Cześć, z tej strony Szymon. Właśnie odbywa się piąty memoriał Szymona Kowala w futsalu. Gra w nim dwadzieścia pięć drużyn na dwóch halach, w Zbludowicach i w Busku-Zdroju. Zapraszamy na godzinę dziewiętnastą trzydzieści na liczne licytacje, które będą poświęcone choremu Igorkowi z okolic Chmielnika. Na licytację przyjedzie dyrektor marketingu Korony Kielce wraz z koszulką Michała Stępińskiego, która będzie licytowana właśnie tutaj na hali. Zachęcamy, bo to jest naprawdę ciekawy okaz wśród wszystkich koszulek piłkarskich. A po licytacji odbędą się finały, które są zaplanowane na okolice dwudziestej pierwszej, dwudziestej pierwszej trzydzieści. Serdecznie zapraszamy.